Hej, Piran, przyszła długo wyczekiwana paczka z Chin, która zawiera coś fajnego, więc to dobra okazja, żeby przy okazji odpowiedzieć na kilka waszych pytań, które pojawiają się pod wszystkimi moimi filmami o fidget spinnerach. Jeśli nie widzieliście jeszcze tych filmów, to zachęcam was serdecznie. Między innymi opowiadam w nich o tym fidget spinnerze MATEMINCO, który jest naprawdę fajny. Mam też inny, w którym opowiadam o fidget spinnerach, które zrobiliśmy z moim kolegą Filipem sami. W każdym razie, no cóż, gdy dobieram się do paczki, już ją rozcinam, będę odpowiadał na wszystkie wasze pytania, które póki co pojawiają się pod wszystkimi moimi filmami. Po pierwsze, do czego są fidget spinnery? <laughs> Wszyscy się zastanawiają. Otóż jest to po prostu taka zabawka, która ma zasadniczo tylko i wyłącznie zająć wasze dłonie, podczas gdy na przykład gdzieś czekacie albo coś w tym stylu. Generalnie czekanie gdzieś może powodować frustrację, etc. Wiecie, wtedy można się czymś takim pobawić. Tak samo jest to zrobione po to, żeby wyeliminować jakieś tam przeszkadzanie ludziom klikaniem, stukaniem o stół, stukaniem nogą. No, jest to po prostu coś, co ma zająć wasze dłonie. Ok, druga sprawa, <laughs> gdzie kupić fidget spinnery? Polecam wam przede wszystkim BangGood, którym serdecznie dziękuję za podesłanie kolejnych fidget spinnerów do testu. Generalnie mają naprawdę fajny wybór w naprawdę niezłych cenach. A druga sprawa, jeśli jesteście mniej obyci z kupowaniem w Chinach, polecałbym też AliExpress, bo na AliExpress są tanie i też jest ich całkiem sporo. No i trzecia sprawa, jeśli nie bawicie się w zagraniczne zakupy, polecam mimo wszystko Allegro. Co prawda już sprawdzałem to ostatnio na livestreamie, na którym padły oczywiście te wszystkie pytania i przepłacacie na Allegro mniej więcej 100%. W każdym razie paczka leci do Was z Polski i macie mniej więcej pewność, że dostaniecie to, co chcieliście za złotówki. A czwarta sprawa, na co zwrócić uwagę, gdy kupujemy fidget spinnera? Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na jego masę. Mam tutaj fidget spinnera, która moim zdaniem jest dużo za lekki, żeby fajnie się im bawić. Widzicie? Nawet ciężko go rozkręcić do jakiejś sensownej prędkości, przepraszam, z racji właśnie na jego wagę. Generalnie to jest troszeczkę zbyt tania rzecz, jak na bycie fajną.
Zwróćcie też uwagę na to, żeby łożyska, które macie w swoim fidget spinnerze, były raczej ceramiczne. Wcale nie są droższe od zwykłych stalowych. Generalnie zazwyczaj jest to gdzieś podane w aukcji, w sklepie. W każdym razie, jak widzicie, to jest fidget, który ma ceramiczne łożysko. Kręci się znacznie dłużej, znacznie gładziej chodzi, jest też cichszy. Ten ma na przykład stalowe. Nie dość, że brzmi to kiepsko, to jeszcze zaraz się zatrzyma. Najgorszym przykładem jest tutaj fidget, którego zrobiliśmy sami. Tutaj te łożysko jest stalowe i naprawdę, naprawdę wolno się kręci. W każdym razie tak, inne rzeczy na bok. Skupmy się na tym, co dostałem w tej paczce od BangGood. To jest trispinner tak zwany. Mamy już jednego od innego sklepu. W każdym razie ten mi się jakoś bardziej podoba, bo wydaje mi się cięższy. W każdym razie na BangGood zapłacicie za niego około 6 dolców, co wydaje mi się nie jest aż tak złą ceną. Można tutaj sprawdzić, czy łożysko jest faktycznie ceramiczne. Postaram się to wygrzebać, choć widzę, że to nie będzie proste. Ok. Generalnie tak wygląda ceramiczne łożysko od tyłu. Tak wygląda ceramiczne łożysko od przodu. Zwróćcie uwagę, że te kulki są takie ciemne. Może się zdarzyć też, że będą białe. Tutaj są srebrne i w takiej troszeczkę inaczej wyglądającej klateczce. Tutaj ta klateczka jest z jakiegoś plastiku. W każdym razie te zatyczki są po prostu tu mocowane na wcisk. I tyle. Bardzo fajne. Są naprawdę różne warianty kolorystyczne. A tego rodzaju trispinnera to chyba jest najpopularniejszy wzór z tego, co widziałem. Jest też najtańszy. Widziałem je po 3 dolary, coś koło tego. Na polskim Allegro za coś takiego zapłacicie około 30 zł. Czy jest tego warte? Wydaje mi się, że tak. Jeśli chcecie wejść w spinnery albo po prostu sobie kupić, bo wszyscy mają, to to jest spinner, którego bym wybrał. Całkiem fajny.
To jest na pewno must have, jeśli macie kolekcję fidget spinnerów. Moja zaczyna rosnąć, więc chyba mogę ją zaczynać powoli nazywać kolekcją. To, no cóż, bez tego się nie obejdziecie. A tutaj mam kolejnego spinnera z MATEMINCO. Naprawdę fajny. Naprawdę fajne są te spinnery, bo są naprawdę dokładnie wykonane. Tutaj jest inny MATEMINCO. Ten cały kawałek to jeden kawałek mosiądzu. <laughs> Całkiem fajne wykonanie. No i ta masa robi swoje. Choć wydaje mi się, że następny zawodnik troszeczkę przegnie. Ok. 6 dolarów, jakieś 15 dolarów, nie pamiętam w tym momencie. Tutaj mamy Trispinnera za 21 dolarów. Jestem bardzo ciekaw. Ok. W przeliczeniu na złotówki to jest około 80 zł, więc nie sądzę, by wszyscy od razu rzucili się na te fidget spinnery, ale oh my god. Nie powiem, żeby jakoś strasznie mi się podobał design, natomiast jestem w stanie docenić pewien kunszt wykonania. Jest przy tym naprawdę ciężki. <laughs> Waży swoje. Żałuję, że nie mam teraz wagi i szczerze mówiąc nie wiem, gdzie leży, więc jej nie znajdę. Natomiast wydaje mi się, że waga jest podana gdzieś na stronie. W ogóle w opisie będziecie mieli linki do wszystkich fidget spinnerów, które pojawiły się w tym filmie. Wow. To brzmi, jakby coś się ocierało o szkło. Okej, jestem oficjalnie zahipnotyzowany. <laughs> O, ho, ho. Zastanawiam się, czy można to wszystko porozkręcać, tak jak te inne fidget spinnery, które dostałem. Są bardzo podobne, jeśli chodzi o rozwiązania. Znaczy już tu widzę, że jest taka koronka jak w tym, która trzyma wszystko razem, więc podejrzewam, że to też jest, o, jeden kawałek. Zobaczmy, co tutaj drzemie.
W tym fidgecie. No, spodziewałem się dużo większego łożyska, szczerze mówiąc. Czy jakoś wielkość łożyska przekłada się na osiągi fidget spinnera? Nie jestem przekonany. Okej, nie będę rozkręcać dalej, ale widzę, że musiałbym ruszyć tą koronkę i wtedy dalej można by było powyciągać to łożysko. Takie tam. Czy jest to potrzebne w życiu? Nie. Obejdziecie się bez fidgeta, którego da się łatwo rozbierać, bo z tego się i tak nie korzysta. Okej. Skręcę z powrotem. Muszę przyznać, że te MATEMINCO wydaje mi się, że są warte swojej ceny. Są wykonane naprawdę porządnie. Do każdego dostajecie takie ładne pudełko, które na dobrą sprawę mogłoby posłużyć od razu jako jakiś prezent. A w środku jest taka miękka wyściółka. Do tych jest jeszcze łańcuszek, tak jakby do kluczy. Akurat do tego dostajemy jeszcze ściereczkę. <laughs> I taki, nie pamiętam, jak się nazywa ten materiał. Velvet? W każdym razie ładny, miękki pokrowiec na swojego fidgeta. No, całkiem fajna paczka, więc jeśli szukacie czegoś na prezent, wiecie, że osoba lubi gadżety, to jak najbardziej. Muszę przyznać, że no, jest to całkiem spoko. Fajne jest w tych fidgetach to, że jak je rozkręcicie naprawdę szybko, próbujecie obracać, to czujecie ten efekt żyroskopowy. <laughs> Okej, mogłem tak godzinami. Myślę, że będę powoli kończyć ten film. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość waszych pytań, które mogliście mieć. No i cóż, jeśli chcecie więcej filmów o fidget spinnerach, to myślę, że będą się pojawiać. A jeśli chcecie, na przykład mogę zamówić najtańszego fidget spinnera, jakiego znajdę na AliExpress i pokazać wam, jak go zamówić. Ewentualnie zrobić to samo z BangGood. Kiedyś na live streamie możemy przejrzeć w ogóle oferty i zobaczyć, czy jest coś fajnego. Nie chcę z tego robić całego filmu, bo to nie jest typ filmu, który zazwyczaj robię. Niemniej jednak fidget spinnery to nie jest coś, <laughs> co zazwyczaj robię na kanale.
Okej, nie przedłużam. Strasznie mnie wciąga, jak już zacznę się bawić tym czymś i kręcę i kręcę i kręcę, więc to dobry moment, żeby skończyć. Dziękuję sklepowi BangGood jeszcze raz. Pamiętajcie, że w opisie są wszystkie potrzebne linki. Jeśli nie podobają Wam się koniecznie te, znajdziecie też inne fajne fidget spinnery, które gdzieś tam BangGood wprowadziło do oferty. Jest tego naprawdę sporo. Myślę, że to jeden z większych wyborów w całym necie, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. Myślę, że mogę Wam też polecić sam sklep, bo nigdy mnie nie zawiódł. I dostałem nalepki. <laughs> Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.